Dzień dobry. Dzisiaj, korzystając z ładnej pogody, poszliśmy sobie do lasu. A czemu mówię poszliście? Bo idzie z nami Ewa P. z Gdańska, która zasponsorowała torbę, rękawice. Dziękuję Ci. Za każdym razem, jak będę chodził z tym sprzętem, no to Ewa w jakiś sposób dokłada cegiełkę do tego, co robimy. Drogą wpadło już jakieś puszki, jakieś plastiki, jak zwykle. Idę taką drogą. No, wiem, gdzie idę. Moje tereny. Czekajcie, coś tu widzę, ale co to jest? Co to jest za dziadostwo? Dobra, ja to wyrwę i się włączę. Powiem szczerze, że nie mam pojęcia, co to jest. Jakaś taka siatka. W każdym bądź razie plastik i zabiorę to. A w tym było takie coś. Kto jest w temacie, to wie, że to pochodzi z górnictwa. Jest to szycie, szycie taśmy, a dokładnie pół szycia. Kawałek, no. Dobra, zawijamy to i lecimy dalej. Jestem w takim miejscu, że tak powiem, podobnym do takiego, jak Agnieszka Sulejówek sprzątała. Oczywiście zapraszam do niej na kanał. Też widzę taki ten, ale no, nic nie ma. No niby nic nie ma, wiadro jest. Patrzcie, jakie zarośnięte. Na pewno w lato by nie było tego widać. Dobra, ja muszę to wyszarpać. Dobra, wiaderko wyszarpane. Swoje przeżyło, wystało się tu. Całe się kruszy. Jak pójdę z powrotem, to nie wiem, czy będę miał miejsce w torbie. Albo wezmę w całości, albo podeptam i dopiero wtedy wezmę. Nie będę nosił w tej z powrotem. Tam dziki coś świeżo wyryły. Jakiś korzeń wykopały. A tu proszę. Harnaś i butla. Oczywiście podejmiemy. Podejmiemy to. No, jakiś już nieszczęśnik tam został na zawsze. I butla z tak zwanym kisielem.
Też żuczki widać w tej butli. Tak, tu ostatnio sprzątałem. Na którymś filmie, że tak powiem. Jeszcze chyba jesień była. No na pewno była jesień. Tu żeśmy to obeszli. Więc wracamy z powrotem. Zobaczymy, co się jeszcze napotka. Tak se chodzę, biegam po takim jakimś... Ja wiem, co to jest, jakiś taki śmieszny lasek. Tylko że zacząłem padać. Myślę, że się nie rozpada za mocno, żeby człowiek nie mógł chodzić. Patrzcie, butelka, którą latem by szło przeoczyć, ale teraz było ją widać bardzo daleko. Powiem szczerze, tak się idzie, idzie, niby nic nie ma, nic nie ma, a, a non stop wpadają jakieś śmieciuchy. Teraz się trafiły takie baniaki. Strzelają. Cztery. Myślałem, że trzy, ale ja tu widzę jeszcze jeden jest. Nie wiem po czym, nie wiem z czego. Wiem tyle, że zabieram. Dobra, baniaki schowane. Patrzcie, ile tu było. Widzicie, jak się wszystko świeci? Same żuczki. A na baniaki musiałem sobie torbę wziąć, bo do tej by mi już nie weszło. Po to ma się dwie torby, żeby je używać. Dobra, lecę dalej. Dobra, doszłem do tego wiadra. Trzeba będzie go spakować. Dobra, pach i gotowe. Wiaderko w taszce. Dobra, pędzimy w stronę auta. Dobra, tyle wyjeżdża dzisiaj z lasu. Nachodziłem się, godzinka minęła, jak nie wiem. Tu takie zwykłe śmieciory, tutaj kawałek szycia i te butle. Nie było tragedii. Szkła było mało, choć właściwie nie wiem, czy w ogóle mam coś szklanego. Chyba nawet nie. No i bardzo dobrze.
Lasek piękny, ale wyczyszczony. I tak trzymać. Oczywiście zachęcam do aktywności na świeżym powietrzu. Nie musicie brać jakichś specjalnych toreb, starczy reklamówka, niech każdy weźmie jednego, dwa śmieciągi i będzie super. Dla każdego, dla przyrody, dla nas. Potem pójdzie oko nacieszyć. Dobra, do następnego. Siemaneczko. Przyszły do mnie dwie paczuszki. Jedna, druga. Od Peweksa i od Ewelinki. Zaraz rozpakuję jedną, pokażę, potem drugą pokażę. Dobra, zabieram się. Dobra, tak się prezentuje pierwsza paczuszka. Tu są jakieś salaterki, tu jakieś czy bulionówki, cholera wie. Tu jakiś taki, tu jakiś wazonik. Piękne rzeczy. Tu kieliszki. Tam jakieś literatki. Popielniczka ładna. To. A tu niestety straty. Cztery rzeczy się stłukły. Nie dojechały na Śląsk z nadmorza. Kurier załatwił je, że tak powiem. Dobra, ja to zbieram i otwieram drugą. Dobra, druga część paczuchy. Właściwie druga paczka się tak prezentuje. Piękne kieliszki. Tu jakieś doniczki. I reszta fancików. W tej paczuszce nic się nie zbiło, co mnie bardzo cieszy. Dobrze wszystko zapakowane. Powiem szczerze, że miałem teraz problem, żeby tamtą poprzednią z powrotem zmieścić, mimo że to już nie trzeba tak aż układać, ale miałem problem, żeby to wsadzić. A to już mało ważne. Dobra. Oczywiście gorąco zapraszam na kanał Peweks Recykling. Wpadajcie zobaczyć, jak Peweksik tam Z Ewelinką ratują takie oto piękne rzeczy. Ja nawet nie wiem, czy sobie tego nie zostawię, bo to taki, że tak powiem, na styl moich butli. Więc chyba tak będzie. Dobra. Jeszcze raz. Dzięki Peweks, Ewelinka za wysyłeczkę. Pozdrawiam serdecznie i do następnego razu. Cześć.